Ty jesteś ten niewidomy? Nie widziałem, jak grasz, ale wszyscy o tobie mówią.
Fantastyczny film obsypany nagrodami na festiwalu w Łodzi.
Rola ogrodnika absolutnie wybitna, zasługująca na nagrody, które już otrzymał.
Jak nie masz słuchu, to kurwa nie graj.
Ja jestem jednym z najtrudniejszych odbiorców tego obrazu, bo w muzyce Kosza siedzę od mniej więcej drugiej połowy lat siedemdziesiątych. Ciągle ta muzyka do mnie wraca.
Muzyka jest tutaj bohaterem od A do Z.
Czerwony.
To zagraj. Mm.
Gdybyście mi go przyprowadzili trzy miesiące wcześniej, uratowałbym mu siedemdziesiąt procent wzroku.
Mietek Kosz, wybitna, trochę zapomniana postać, wybitny pianista jazzowy polski, niewidomy. Urodził się w małej miejscowości, w domu bez żadnych tradycji muzycznych, bez żadnych związków ze sztuką, kulturą. I dopiero kiedy trafił do zakładu dla ociemniałych w Laskach, zaczął uczyć się muzyki.
Kto chce dzisiaj zacząć pierwszy? Mietek? Proszę.
Świetnie odzwierciedla epokę, czyli
Straszne lata siedemdziesiąte, sześćdziesiąte, pięćdziesiąte, ten komunizm może się jawić nam jako jednak miejsce, w którym było miejsce dla geniuszy, którym bez wątpienia był Mieczysław Kosz.
Dzień dobry. Przyjechałem grać jazz. dziewiętnaście.
dziewiętnaście. Jesteś bardzo sprawny technicznie.
Pięć dyszek się należy.
Technika jest ważna. To jest dopiero połowa. Druga połowa jest tutaj.
Fantastyczna mm, rola, jaką spełnił Leszek Możdżer. Świetna muzyka, odzwierciedlająca jak gdyby do pewnego stopnia to, co Mieczysław Kosz tworzył, a z drugiej strony budująca aurę od początku do końca zanurzoną w muzyce.
Tobie mówią.
And have you meet Ray, Ray Charles. I think you guys would really get
Ten film koresponduje z niedawno wydaną książką Czubaja Przed północą, e, która to powieść kryminalna skądinąd jest także opowieścią o Mieczysławie Koszu.
A na potrzeby tej projekcji wróciłem do dawnych lektur, do pięknego eseju o Mieczysławie Koszu autorstwa Krzysztofa Krapińskiego, który pojawia się przez moment w jednej ze scen. Autor najpiękniejszego opracowania traktującego o postaci Kosza. No i trudno było mi nie zderzyć lektury i zawartości faktografii z pięknym obrazem Pieprzycy. Przyznam się, że jestem pod wrażeniem, bo natychmiast rozpoznałem postaci, rozpoznałem Mariannę Wróblewską, Adama Makowicza, a także tych, którzy pomogli genialnemu Koszowi wypłynąć na wysokie fale, chociaż ta fala była wysoka, ale krótka.
Gentlemen, please welcome Mieczysław Kosz and his trio.
Ładna jesteś?
Jestem gruba i mam zezę.
Nie, ja tutaj widzę wysoka dziewczyna, a oczy masz najprawdopodobniej niebieskie.
Skąd ty to wiesz?
Nie bój się, że, że ty polecisz, no świat cię uniesie, muzyka cię uniesie. Nie bój się, ja ciebie złapię. No zobacz, patrz! Jaka piękna, soczysta zieleń.
Dzięki temu filmowi, dzięki pięknej muzyce Leszka Możdżera, dzięki kolejnym nakładom tego pięknego eseju o pianiście, uda się nam wszystkim przybliżyć i tę muzykę, i tą nietuzinkową postać. Szkoda, bo bardzo niesprawiedliwe byłoby traktowanie Mieczysława Kosza jako efemerydalnego pianisty zapomnianego, a to wielka postać. W krótkim swoim życiu stworzył wiele przepięknej muzyki. Pamiętajmy o nim, oglądajmy ten film i sięgajmy do książki. No bo tylko smutek jest piękny.
Jest szansa odzyskać zdolność widzenia w prawym oku. Nie ma gwarancji, że słuch się nie zmieni.
Największym przeżyciem dla mnie jest właśnie moment, kiedy gram.
Niebieskie jak niebo.
Piękny film, świetna muzyka, znakomite role. No i mam nadzieję, że to otwiera drogę dla innych filmów o polskim jazzie, który w jakimś sensie jest bohaterem lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Wspomniana w filmie zostaje postać Krzysztofa Komedy i myślę, że Komedzie należałoby także poświęcić film jakiś fabularny.
Zapraszamy serdecznie od dzisiaj, od teraz do kina Helios, no i do kafe Zadymki Sfery Konesera w Galerii Sfera jeden, pierwsze piętro, lokal dwieście cztery. Czekamy na Was.